Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem angielskie piwo z browaru Andwell Brewing. Jest to Gold Muddler Blonde Ale. E, brewed in Hampshire. trzy przecinek dziewięć procent alkoholu. Ale jeżeli wygooglujecie to piwo, to pokaże się, że w butelce powinno być cztery przecinek dwa. A trzy i dziewięć jest z kega. No i co tu się odwala? E, jedyne wytłumaczenie, które mam, to jest to, że piwo było w, w boksie, e, w prezentowym pudełku z czterema, z trzema innymi. E, angielskie ale. E, może to jest taka właśnie specjalna wersja. Przeważnie mają większe butelki niż zero trzydzieści trzy. E, także no, myśl, myślę, że po prostu wzięli taką właśnie kegową wersję, zabutelkowali, a i tyle. Tam, żeby specjalną etykietę do tego produkować. No, musieli dużo tych boksów zrobić. Y, o co chodzi z tym Gold Muddler? Gold Muddler bierze swoją nazwę z, z muchy y, używanej do <clears throat> wabienia pstrąga w rzekach otaczających Andwell Brewing miejsce. No i nasze Blonde Ale używa najlepszych słodów zrobionych tradycyjnie na podłodze angielski, z angielskiego oczywiście jęczmienia. Jest to połączone z europejskimi i amerykańskimi chmielami aromatycznymi, żeby wyprodukować odświeżające złote piwo. Tada! E, oczywiście jest na zimno filtrowane, żeby była jak najlepsza jakość. E, I zawiera jęczmień i pszenicę. To wiemy, nic więcej. Kapsel Czarny golas, nic ciekawego. Piwo złote w kolorze, lekko opalizujące. Mm, piana niewielka, biała, drobno i średnio pęcherzykowa. Teraz zdążyła opaść oczywiście. Aromat, bym powiedział, że typowy dla Golden Ale. Karmel z takimi lekko owocowo, owocowymi, lekko kwiatowymi nutami. Jakieś melanoidy też tam się trafiają, ale raczej jest to taki bardzo przyjemny, delikatny, lekko słodkawy, słodowy aromat. Mm. I oczywiście jest to lekkie piwo, ale ma goryczkę. Mm, to ciekawe, ma goryczkę. To nie zawsze się zdarza. Um, lekkie, lekko karmelowe, e, troszkę takich cytrynowych akcentów, mm, ale też ma właśnie takie, taką kwiatowość w smaku troszeczkę. Ogólnie bardzo fajnie wpisuje się w główny styl e, Golden Ale. Z tym, że goryczka jest troszeczkę wyższa. I ona jest taka ziemisto ziołowa. No taka tradycyjna angielska. Także nie wiem, gdzie tu angielskie, te amerykańskie chmiele aromatyczne są. Bo aromat jest naprawdę niewielki. No ale ogólnie rzecz biorąc, piwo jest przyjemne, łatwo pijalne, odświeżające. Takie jak Golden Ale powinno być. A ta goryczka mi się podoba, bo jest nieco wyższa. Nie jest duża, ale jest nieco wyższa i na tle <clears throat> tego lekkiego ciała, no, wybija się, że tak powiem. Także wydaje mi się, że piwo jest ok, sesyjne, fajne. Ciekawe, jaka właśnie jest taka e, ta troszkę mocniejsza, cztery przecinek dwa procent alkoholu, wersja butelkowa. Trzeba by ją e, zgarnąć, zobaczyć, e, ale nie widziałem nigdzie. Dlatego kupiłem ten box, bo mówię, o, inne piwo. Jeszcze go nie miałem, zobaczymy. Um, no, mi się wydaje, że jest ok. Oczywiście nie jest to takie piwo, które, wiesz, powali na kolana i jest cudowne i tego, ale no się fajnie pije. I podejrzewam, że z kraniku, z kega będzie jeszcze ciekawsze, bardziej takie przyjemne. Także chyba warto spróbować, jeżeli będziecie mieli okazję, będziecie w Hampshire, To spróbujcie. Czemu nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!